Cześć, tu Waldek. Pozdrowienia z Torunia i do zobaczenia na Siecino.
Tu Olo na treningu przed Siecino. Zęby bolą od gryzenia kredek. Sweter się skończył od swetrowania. Pozdrawiam.
Witamy z Giszowca w Katowicach.
Ula
i Wacek.
Cześć! Pomachasz? Bye!
Cześć, nazywam się Jacek Gdula. Od pięćdziesięciu lat jestem inoholikiem. Serdecznie zapraszam wszystkich na imprezę online, którą organizuje Waldek Fior ze swoim klubem SKARMAT Toruń. Do zobaczenia na imprezie.
Cześć, witamy Was serdecznie z Torunia. Aga,
Denis.
Cześć, to rodzina Gruźlewskich. Radek,
Agata,
Alina,
Szymon.
Pozdrawiamy z Chełmży.
Cześć, to Aga. Pozdrowienia z Niemiec. Do zobaczenia na Siecino już niedługo, które możecie odwiedzić z każdego miejsca na ziemi.
Cześć, Jerzy Szociński z Włoszanowa. Pozdrawiam.
Cześć Wam. Witam wszystkich siecinowców i serdecznie pozdrawiam z Gliwic. Ciekaw jestem, jak wypadnie ta pierwsza nasza impreza wirtualna.
Cześć.
Cześć.
Tu Hajdasy. Chyba przez pomyłkę trafiliśmy do Darknetu, ale zaraz wracamy na jasną stronę.
I tam na Was poczekamy.
Z siedziby klubu imprez na orientację SKARMAT w Toruniu witam uczestników Siecina, przodowników, organizatorów, animatorów i sympatyków imprez na orientację. Spotykamy się na tym nieco eksperymentalnym wydarzeniu, czyli na wirtualnej imprezie na orientację w sieci, Siecino. Oczywiście wirtualne imprezy zawsze będą jedynie tylko namiastką tych realnych, ale czy, czy byśmy się spotkali w takim gronie, gdyby nie możliwość spotkania się w, poprzez internet? Nie sądzę. Są zatem plusy. Organizatorem tego wydarzenia jest Stowarzyszenie Wspierania Rozwoju Imprez na Orientację wraz z klubem SKARMAT z Torunia oraz Gliwickim Klubem Terenoznawczym Cyrkino.
O godzinie osiemnastej start do naszej imprezy. Dwie minuty wcześniej otrzymacie od nas mapy. Szczegółowy komunikat techniczny, który otrzymaliście wczoraj, w zasadzie wyczerpuje wszystkie zagadnienia odprawy technicznej, więc tutaj nie będziemy tego tematu teraz roztrząsać. Raczej opowiem, o czym Siecino również jest, oprócz samej imprezy na orientację. No jest to spotkanie w sieci, jest to spotkanie uczestników i zaraz po krajoznawczej trasie na orientację zapraszam do obejrzenia materiału przygotowanego przez kolegę Wacława Czerkawskiego z Katowic, który pracuje nad archiwum imprez na orientację. Pracuje nad tym archiwum już dobrych kilkanaście lat. Sam jest w temacie imprez na orientację od lat no, około czterdziestu, a od kilku lat obserwuję jego, jego poczynania w zakresie archiwum imprez na orientację. Przyznam, że początkowo dość sceptycznie do tego podchodziłem, bo to jest ogromne zadanie. To jest ogromne zadanie wymagające wytrwałości długodystansowca. Myślałem, czy utrzyma te swoje tempo zbierania materiałów, czy, czy się nie zniechęci i w ogóle czy udźwignie ten temat. Nie zniechęcił się. Ale czy udźwignie, to także zależy od nas. To jest, to jest też nasza sprawa. Uważam, że powinniśmy mieć w tym udział. Wacek przygotował bardzo profesjonalną bazę danych na podstawie otrzymanych materiałów. Przygotował wiele skanów, które wprowadził do tej bazy i te informacje będą do wyciągnięcia, wyszukując po różnego rodzaju kluczach. Także jeżeli będziemy chcieli kiedyś na przykład dotrzeć do informacji dotyczących matni, wszystkich matni, które się odbyły, to po tej wyszukiwarce będziemy mogli te informacje otrzymać. Tam są informacje dosyć kompletnie zgromadzone i poukładane. Tam, gdzie są dziury, no to jest też zadanie dla nas, żebyśmy my te dziury mogli wypełniać. No i przede wszystkim chodzi również o wsparcie tego, tego działania prowadzonego przez Wacka, ponieważ w ramach, w ramach jego działań są również prowadzone zakupy różnych odznak i tak dalej. Nie może to być wyłącznie y, tylko jego sprawa. Wydaje mi się, że jest to sprawa dla nas wszystkich. Odsyłam oczywiście do tego materiału, który zostanie udostępniony bezpośrednio po trasie na orientację. W dalszej części Siecina będą również przedstawione rozważania na temat wirtualnych imprez na orientację, temat na czasie, prawda? Będziemy po, bezpośrednio po pokonaniu tej trasy no, odpowiedzi na krótkie pytania, czy, czy, czy mają sens takie trasy, albo czy mają być wliczane do odznaki imprez na orientację. Jeżeli tak, to za ile? Tu będziemy chcieli zasięgnąć Waszych opinii. Szczegółową informację na temat tych wirtualnych y, tras będzie można obejrzeć w dalszej kolejności Siecina, ale o tym później. Dlatego y, zapraszam, zapraszam teraz do przygotowania się do trasy.